Witam, pozdrawiam i o zdrowie pytam. Także w mojej wiadomościach chcę wam pokazać, co sobie pomyślałem z tych moich tutaj nudów, żeby coś wykonać. O właśnie, mam tu pergolę. Wspólnie z żoną pomyśleliśmy, ty słuchaj, jak to drewno, to to drewno, to coś wykonać, jakiś kwietnik. Tak ja sobie pomyślałem. Zrobić kwietnik, żeby potem żona na to postawiła doniczkę z kwiatami. Będzie to ozdobiało tu u nas wchodzenie do tej altany. No także, że pokażę wam, jak to będzie wykonywane. No to właśnie, od tego będę zaczynał. Dobrze, to teraz będę podchodził. Biorę, biorę właśnie, yy, biorę teraz wiertła, bo wiedzieć, o właśnie te druty, to też potem trzeba na przydział, bo to będzie tak, to na tych drutach to będzie wisiało, na jednym drucie, na dolnym to będzie opierało się. Potem, ja zresztą zaraz będzie to w czasie pracy, dobra. Tu są wiertła. Muszę przymierzyć, jakimi to wiertlami sobie powiercić. No przykładowo grubość, grubość drutu odpowiedniego. Już ja to robię. No i pasuje. No piątka drut, wiertło pięć i pół. Już. Aha, gdzieś tu mój klucz. Dobrze. Zaraz będzie. O, tak. W ten sposób się załącza do prądu. Jedziemy, wiercimy. O właśnie.
No to będzie te cztery. Tak z mojej głowy. To będzie dwie. Okulary nałożę, lepiej widzę. Bo wiadomo. Tak. Tak. A to się powoli. Nic tam się nie stanie. Trochę zboczymy setne milimetra. To nie jest precyzja, to jest kwietnik. To jest tylko kwietnik. To jest tylko to. Tak, to jest teraz te dwie. Teraz tu nadziewamy jeden drut. O, właśnie. Drugi. Jeden. O to. To jest to. To jest to taki skromny warsztacik. Ale to nic. Tak. Proszę bardzo. O, to będzie ten kształt. Różne można robić cuda. Można robić. Można robić i krzesełko na ryby. Tak, otwierane, zamykane. I dwa paski porciane i dobra, teraz to. Teraz tak, jeszcze to mam dwie. Aha, to, to, dobra. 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 To dokładnie nie trzeba wiercić. Te, do połowy. Do połowy. Tak.
O. Zaraz pokażę. Teraz to idzie tu. O, tak. To jest tu. Dobra. To tu. O, proszę, to się łączy. Trochę to wyszło. Mhm, troszeczkę, troszeczkę tu trzeba nadebrać. O. Tak, dobra. Pasuje. O, tak. Teraz to tu. To jest dobra strona? Nie, tak powinno być. Dobrze. O właśnie. Tak, pasuje. O. No i właśnie. O, to po to tu się tu dzielimy. O.
Rzeczy na jaką odległość, ale tak wystarczy, tak wystarczająco. Tak. O, dobrze, to będzie to góra, żeby to się wisiało. Teraz trzeba w tych listyweczkach porobić otworki. No właśnie o taki drut. O ten drut. Wystarczająco, tu nie ma ciężaru. Absolutnie nie ma ciężaru. To jest jeden, dwa, trójeczka. To trójeczka. O właśnie, pasuje. Pasuje, dobra. No, pasuje. To jest czwórka. Dobrze, może być, dobra. Teraz przekręcamy wiertło. Tak. O, teraz, teraz to trzeba przewiercić. Właśnie na ten drut cieniutki. To może by, to żeby miał pomocnika, to byłoby. O, to się nadziewa w ten drut. Potem pokażę. O, właśnie w ten sposób. Ale to wszystko się pokaże, tylko ja na razie nie wyrabiam się w czasie. Ale na to wszystko czas. O, to jest drugi drut. O. On trochę źle zaostrzony, ale ta strona lepsza jest. O. O, to będzie potem wyginane, to jeszcze trzeba trochę powiercić. O. Teraz pokażę dalej. O. I teraz tak. Teraz, żeby to było w kwadracie. O, to w kwadracie, to tak. O, to tak się układa. O, to takie pomysłowe, pomysłowe. To trochę się myśli. No bo można było zrobić metalowe. O. Teraz się zrobi metalowe. Teraz tak. O. Teraz tu na ten wzór to muszę to przygiąć. O, na ten wzór muszę przygiąć. To będzie tak. O, to jest lekko. Wysokość wystarczy.
Tak. Teraz tu. O. To się robi w ten sposób. Tak. O. To idzie na spód. O właśnie. Drugi trzeba to wygiąć. Też. Drugi wyginamy. Czekaj, to był dłuższy. Ten dłuższy. Ten dłuższy jest, bo ten trochę za krótki. Tak. O. I teraz to tu. To się składa. Tak. Tak, to się składa. Potem to jest wiercenie. Idzie to z tym. To z tym. To z tym. Jeszcze jakie pomysłowo. O, tak. O, i to się robi takie studzienkę. Tu się studzienkę takie robi. O. Nie odpowiada mnie ten wzrok, ale na razie nieźle. O. I teraz to się układa takie studzienkę. I dalej się leci. Dalej wiercimy. Raz. O, widzisz? Dalej leci. Proszę.
To najlepiej, żeby to taki ktoś pomagał młodszy, żeby lepszy wzrok był. No to... Zaraz. Ale to jest, o, w ten sposób. Tak. O, to jak się zacznie, to potem ładnie się kończy. O, proszę. Tak. To się kończy, proszę. I robimy takie studzienkę do, do czterech sztuk. Dalej wiercę, zaraz pokażę dalej. Bardzo łatwa robota, bo to różne rzeczy można wykonać. Różne rzeczy, jakieś tam taboreciki, nie taboreciki. O, różne rzeczy. Trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze, tu jeszcze. Tak, to będzie cztery. O, cztery, cztery, trzy i tu cztery ostatnie. O. Mhm. No i dobra. O. O, proszę, to cztery. O, i teraz tu na takich krótkich drucikach. O, tu się wygina. O, na krótkich drucikach i to się zawiesza i, i to, to, tu mogę to przygiąć. Mogę przygiąć to i to się zawiesza. O. To oczywiście za długie to się odcina to. Ale to nie przeszkadza dla mnie. No nie przeszkadza to. O, to się przeszkadza, tak. To będzie na krótszym. O tu, w ten sposób. Tu się zakłada. O. O, proszę bardzo. I teraz... Mm. A tu się trochę podgina. O tak. Tak, dobrze. Tu też. To musi wejść tu. Tak, tu wejdzie, tak. Teraz tu. O, tak. O, w ten sposób. Zaraz, zaraz.
Tak jest. O, to się musi. O. I teraz proszę bardzo, już tu wisi. Tu jeszcze to, to się odcina to. O, przepraszam, to się odcina. Proszę. I teraz tu się trochę podgina. I to się przynosi. Proszę. To tam na te moje pergole. Że na stole tam stoi niepotrzebne rzeczy. Ale mogę to pokazać. O, proszę. O. O, i tu kawałek. O, proszę. I teraz to zademonstrować. Stawia żoneczka doniczkę. Niepotrzebna podstawka, bo to nie jest w domu. A jak w domu, to się robi na podstawkę. Tu się robi jeszcze takie dwa druciki, żeby podstawka nie spadła z tej studzienki. Takie dwa druciki tu się robi. A tu na podwórku to niepotrzebne to dla mnie. I tutaj doniczkę się wstawia i kwiatki rosną. I to jest właśnie, to jest moje wykonanie. A teraz oczywiście może być ten kolor, albo mogę przemalować go na ten kolor, jak moja pergola ma. O, w ten sposób. Na jakie odległości. I to chcę wykonać takich dwa sztuk. Dwa. Oczywiście. Proszę bardzo. No właśnie to. Zakończę to wasze prace, moje, ten mój pokaz. I także zostawcie suba i zapraszam do dalszych oglądań moich. Także witam wam serdecznie i pozdrówcie za te moje wykonanie. Proszę, śliczne dzięki i do zobaczenia.